Ta medytacja nauczy Cię ćwiczenia oddechowego, znanego jako oddech przeponowy. Poprawny oddech, czyli taki, który zapewnia wystarczającą ilość tlenu Twojemu ciału, to oddech przeponowy. Płytkie oddychanie w stresie jest podobne do hiperwentylacji po bieganiu. Takie oddychanie pozwala na szybką dostawę powietrza bez wypełniania płuc, więc jest odpowiednie dla warunków, w których czujesz, że brakuje Ci oddechu. Jednak nie jest to sposób na normalne oddychanie. Podstawową koncepcją oddychania przeponowego jest branie powolnych, głębokich i pełnych oddechów z podbrzusza, zamiast krótkich i płytkich oddechów z klatki piersiowej. Usiądź teraz prosto na wygodnym krześle ze stopami opartymi o podłogę. Połóż jedną dłoń na swoim brzuchu tuż ponad pępkiem, a drugą dłoń na górnej części klatki piersiowej pod szyją. Celem tego ćwiczenia jest oddychanie w taki sposób, żeby dłoń na Twoim brzuchu poruszała się, ale dłoń na klatce piersiowej pozostawała nieruchoma. Najpierw wypróbuj to przez kilka oddechów w przesadzony sposób, żeby to poczuć. Poczuj, jak dolna dłoń się przesuwa w czasie Twojego oddechu, a dłoń na Twojej klatce piersiowej pozostaje nieruchoma. Weź teraz kilka takich głębokich oddechów.
Teraz daj się poprowadzić przez to ćwiczenie oddechowe. Z jedną dłonią na swoim brzuchu, a drugą na klatce piersiowej weź pełny, głęboki oddech, gdy będę liczył od jednego do czterech. Poproszę Cię o zatrzymanie oddechu na sekundę po wdechu. Potem poproszę Cię o wydech. W czasie wydechu upuść powietrze powoli, gdy będę liczył od jednego do czterech. Powtórzymy to dziesięć razy, by ćwiczenie objęło dziesięć głębokich oddechów. Zacznijmy. Zacznij wdychać. jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz pauza. Teraz wydychaj. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza.
Teraz proszę zrób to samodzielnie dziesięć razy. Teraz poświęć chwilę na pogratulowanie sobie za poświęcenie czasu na wykonanie tego ćwiczenia oddechowego albo tej medytacji oddechowej.
Dalej siedź w ciszy przez kilka kolejnych chwil, zanim będziesz kontynuować swój dzień.